RadioSzczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest Mieczysław Sawaryn, burmistrz Gryfina. Witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czuje pan dziką satysfakcję z powodu tego, że nie będzie Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry, czy tylko zwykłą satysfakcję?
<laughs> Nie, w ogóle nie czuję żadnej satysfakcji. Uważam, że cały proces powoływania Parku Narodowego wbrew stanowisku gminy Gryfino był procesem bardzo szybkim, motywowanym w mojej ocenie tylko i wyłącznie politycznie. Natomiast mam nadzieję, że w najbliższych latach podejdziemy pragmatycznie do sprawy i uda nam się zbudować perfekcyjną ochronę przyrody na gryfińskim Międzyodrzu, która...
Ale z parkiem czy bez?
A to już jest bez znaczenia, tak?
Mhm.
Po prostu my wiemy, że dla ochrony przyrody na Międzyodrzu potrzeba przede wszystkim planu ochrony przyrody, którego nie ma. Musimy się zdecydować na określone rozwiązania i potrzeba tam środków finansowych, bo koncepcja parku krajobrazowego, która rozpoczęła się w 1993 roku, tak naprawdę, gdzie przyjęto założenie, że przyroda sama się ochroni, była błędna, więc dzisiaj już wiemy i wszyscy się na to zgadzają, że na terenach Międzyodrza potrzeba olbrzymich inwestycji przyrodniczych.
Mhm. Ale była taka mowa, że właśnie ten park miałby pomóc uzyskać te 20 milionów złotych na pomoc tej przyrodzie.
No tak, w pierwszym roku miało być około 19 milionów złotych, ale jednocześnie mówiono, że trzeba wybudować siedzibę parku, zatrudnić nowych ludzi, zrobić dwa centra naukowe w Widuchowej i w Kołbaskowie. Czyli te pieniądze poszłyby tak naprawdę na administrację, a nie na wydatki przyrodnicze.
Mhm.
W mojej ocenie i grupa radnych w gminie Gryfino przygotowuje się do złożenia apelu do decydentów, aby rozpocząć przygotowanie planu ochrony przyrodniczej na Międzyodrzu. Ja jestem po rozmowach i z panem wojewodą, i z wójtem Widuchowej. W mojej ocenie najbardziej cenna przyrodniczo jest część gminy Widuchowa, ale tam przede wszystkim trzeba doprowadzić do inwestycji związanych z pogłębieniem kanałów, wyczyszczeniem rowów melioracyjnych, odtworzeniem urządzeń zapewniających bezpieczeństwo antypowodziowe oraz bezpieczeństwo przyrodnicze.
Mhm. A zdradzi pan trochę kulis? Przed podjęciem decyzji był jakiś telefon do pana z kancelarii prezydenta? Może sam pan prezydent chciał się dowiedzieć?
Nie dlatego, nie panie redaktorze, dlatego że burmistrz Gryfina jest wykonawcą woli ustawodawczej Rady Miejskiej w Gryfinie i stanowisko Rady Miejskiej w Gryfinie było jednoznaczne. Nie zgadzamy się na Park Narodowy w zaproponowanej formie, ponieważ gmina, stawiając określone wnioski w trakcie rozmów o parku, domagała się ustawowego zapisu odnośnie otuliny, tak żeby minister ochrony środowiska na Radzie Ministrów nie mógł powiększyć otuliny parku ze szkodą dla podmiotów gospodarczych z gminy Gryfino bez zgody Rady.
Mhm.
I o dziwo, dzisiaj ministerstwo, również ludzie, którzy mówią o parku, mówią tak, wprowadzimy ustawowy zapis, że otulina będzie wymagała zgody Rady Miejskiej w Gryfinie.
Same obietnice o braku otuliny nie przekonywały was.
Same obietnice nie przekonywały nas, tak jak nie przekonywały nas obietnice o tym, że Park Narodowy zapewni dopływ środków finansowych, ponieważ na 23 parki narodowe w Polsce 13 ma bardzo poważne kłopoty finansowe. Skoro tam nie można pozyskać środków finansowych zewnętrznych, to dlaczego można by je było pozyskać w Parku Dolnej Odry?
Mhm. Mówi się o takim rozwiązaniu zastępczym, na przykład Woliński Park Narodowy w okolicach Szczecina jako taka filia.
To bardzo złe rozwiązanie, nie jest akceptowane ani przez gminę Widuchową, ani przez powiat gryfiński. My mieliśmy być poza tą propozycją. Uważamy, że park powinien być budowany. Park, a w mojej ocenie ochrona przyrody na Międzyodrzu powinna być budowana w oparciu o większość terenów Międzyodrza z ujęciem wszystkich gmin.
Elektrownia Dolna Odra to kolejny gorący temat w gminie Gryfino. Zapowiadane są duże zwolnienia. 800 osób ma stracić pracę. Jednocześnie wynegocjowane odprawy robią ogromne wrażenie, bo nawet słyszymy o tym, że pojedynczy pracownik może dostać 400 tysięcy złotych.
Środki finansowe, pieniądze budzą w Polsce olbrzymie emocje. Zawsze jak chce się skłócić społeczeństwo, to wskazuje się na dobre zarobki określonych podmiotów. Proszę zwrócić uwagę, jak trwa dyskusja co do wynagrodzeń ministrów, którzy w Polsce są wynagrodzani bardzo słabo. Każda władza widzi potrzebę sprawująca rządy podniesienia wynagrodzeń, czy to prezydenta, czy to ministrów.
Mhm.
Natomiast opozycja zawsze to krytykuje i dotyczy to każdego rządu w ostatnich latach. Pieniądze, które przypłyną do pracowników Dolnej Odry, one mogą mieć znaczenie dla życia tych ludzi, ale mają jedną właściwość. Szybko się je dostaje, szybko wydaje, a na tych ludzi najważniejsza rzecz to jest praca. Dzisiaj nie ma żadnych propozycji na pracy na terenie gminy Gryfino. Co więcej, w Polsce Zauważalnie wzrasta bezrobocie.
Mhm. Jednocześnie myśli pan, że ci pracownicy te pieniądze będą wydawać w Gryfinie i okolicach, czy to będzie spakowane walizki i wyjazd z Gryfina?
My taki proces przerobiliśmy w 2014 roku, kiedy połowa bloków 4 w Dolnej Odrze została wyłączona. Ludzie otrzymali podobne pieniądze jak dzisiaj, to ponad 10 lat temu.
Mhm.
Znaczna część mieszkańców Gryfina wyjechała, kupując sobie czy to mieszkania nad morzem, czy w innych częściach Polski. Część osób zainwestowała na terenie gminy Gryfino i to był dobry proces.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo pan nadal stoi za tym i pisze do rządu, żeby nie wyłączać tych bloków węglowych, że zanim będziemy mieli atom, to Gryfino jest potrzebne.
W mojej ocenie tak powinno być, natomiast udało się zawrzeć pewien kompromis. Byłem na spotkaniu pana ministra energii Miłosza Motyki, tam był również pan marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz, poseł Jarosław Rzepa, a także wiceprezes Polskiej Grupy Energetycznej. Otrzymałem tam obietnicę, że 3 bloki węglowe po likwidacji funkcjonowania w dotychczasowej formie elektrowni zostaną zakonserwowane i zostanie utrzymana załoga w liczbie około 125 osób, co da taką gwarancję, że w przypadku jakichkolwiek zagrożeń militarnych, które przepowiada m.in. i premier polskiego rządu, i sekretarz generalny NATO, elektrownia w Nowym Czarnowie będzie mogła być uruchomiona.
Mhm. Czyli mówi pan, że to dbanie o dobro i bezpieczeństwo, a nie chodzi o żadną politykę w przypadku elektrowni Dolnej Odry.
W przypadku elektrowni Dolna Odra myślę, że chodzi generalnie o politykę klimatyczną prezentowaną przez Unię Europejską i ten Zielony Ład. I niestety rządzący w Polsce pomijają istotną okoliczność, która została oznajmiona m.in. przez kanclerza Merza, iż on do końca 2028 roku nie zlikwiduje żadnej elektrowni węglowej na terenie Niemiec. Jednocześnie widać, jak elektrownie węglowe budują się na świecie, Chiny, Indie oraz amerykańska polityka dotycząca paliw kopalnych powinna prowadzić do zrewidowania polityki energetycznej państwa polskiego, oczywiście przy wywieraniu presji na Unię Europejską, która nie wycofuje się z dotychczasowych założeń klimatycznych, które w ocenie wielu znawców gospodarki Europie szkodzą, spowalniając jej rozwój.
Z trzeciej strony dbamy o środowisko w naszym regionie, a chmura ciemnego dymu, w cudzysłowie, leci do nas z rafinerii w Schwedt.
No, pan redaktor ma rację, tym bardziej, że ta rafineria jest własnością rosyjskiej firmy wydobywającej kopaliny. Co więcej, mówi się wprost, że w dalszym ciągu płynie tam rosyjska ropa przez Kazachstan. Wobec tego warto obserwować te wszystkie procesy i pamiętać, że państwo polskie ma przede wszystkim chronić interesy rozwoju gospodarczego naszej ojczyzny.
To tyle, jeśli chodzi o antenę Radia Szczecin. Naszą rozmowę kontynuujemy na radioszczecin.pl, na naszym radiowym Facebooku i w aplikacji Radio Szczecin. Chciałem zapytać jeszcze między innymi o to, jak Laguna sobie radzi. Fabryka wody mocno namąciła wody, czy wręcz przeciwnie?
Tak, kiedy rozpocząłem swoją pracę w 2014 roku, my zrestrukturyzowaliśmy lagunę i praktycznie przez wiele lat udało nam się wyprowadzać lagunę przy niewielkich stratach finansowych.
Mhm.
Natomiast dzisiaj ta sytuacja się radykalnie zmienia, szukamy rozwiązań. Laguna generuje spore koszty utrzymania, natomiast uważamy, że obiekt ten jest potrzebny społeczności gminy Gryfino, powiatu gryfińskiego, ale również mieszkańcy Szczecina w dalszym ciągu przyjeżdżają na lagunę.
Mhm, ale to jest tak, że spadła wam frekwencja o 10, 15, 50%.
Frekwencja spadła około 30%.
Mhm, czyli trochę fabryka namąciła wody.
Tak.
Ale Niemiec dalej przyjeżdża, klient z Niemiec, tak?
Nie, ponieważ basen w Szwedzie, który uległ zarwaniu dachu, został naprawiony po kilku latach.
Aha, czyli z dwóch stron dostała Laguna i jest jakiś pomysł na jakiś większy remont, unowocześnienie tego?
Przygotowujemy się do koncepcji przebudowy, oczywiście z wykorzystaniem funduszy państwa polskiego, przebudowy całego obiektu sportowego, czyli i bieżni lekkoatletycznej, której praktycznie już nie ma, i płyt boiska, ale także rozmawiamy z właścicielem 9 hektarów gruntów zakupionych kiedyś przez kapitał z Portugalii w celu zorganizowania tam mariny. Rozmawiamy o tym, gminy Gryfino na takie nakłady nie stać. Musimy pozyskać środki zewnętrzne, ewentualnie zewnętrznych inwestorów, którzy chcieliby wejść w współpracę z gminą Gryfino.
Minęło już trochę od ostatnich wyborów samorządowych. Mam tutaj spisane pańskie obietnice wyborcze, to możemy sobie wypunktować, jak tam udało się, czy nie. Likwidacja zadłużenia gminy.
Likwidacja zadłużenia gminy, praktycznie rozpoczęliśmy to w 2014 roku. Wtedy zadłużenie gminy Gryfino wynosiło około 80 milionów. Zastanawialiśmy się, czy restrukturyzować to zadłużenie i ewentualnie wprowadzić program naprawczy, ale te 8 lat współpracy z rządem polskim przyniosło nam olbrzymie inwestycje i olbrzymie środki, które zostały wpompowane w gospodarkę gryfińską, z czego się bardzo cieszymy. Mam nadzieję, że również obecnie rządzący będą myśleli, w jaki sposób wesprzeć gminy w celu umożliwienia gminom finansowania rozwoju infrastruktury, kultury i wielu, wielu innych potrzebnych społecznie zagadnień.
Czyli pan dobrze wspomina współpracę z rządem Prawa i Sprawiedliwości.
Jako samorząd jak najbardziej.
Zagospodarowanie kwartałów nadodrzańskich, budowa sali widowiskowo-sportowej i nowego domu kultury. To wielka obietnica, ale też wielka inwestycja.
Tak, jesteśmy w trakcie restrukturyzacji strefy kultury w gminie Gryfino. Udało nam się pozyskać siedzibę dla Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych, nową, i dawny obiekt biurowy Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych został przekazany dla pracowników sfery kultury, ponieważ jesteśmy w trakcie remontu naszego jednego z najbardziej atrakcyjnych architektonicznie i historycznie obiektów, czyli Pałacyku pod Lwami, w którym powstanie szkoła muzyczna. I tu też ukłon, ponieważ przed rokiem 2024 pozyskaliśmy blisko 20 milionów na remont tego zabytku.
Uruchomienie funduszu wydarzeń, ożywienie życia kulturalnego w gminie, to już trochę tak jakby o tym powiedzieliśmy, tak? Bo to...
Przygotowujemy się do takiego programu. Chcielibyśmy, aby to mieszkańcy Gryfina mieli wpływ na wydarzenia kulturalne. Jestem przekonany, że w najbliższym czasie takie wydarzenia skonsultowane z mieszkańcami będą miały miejsce.
A jak wam się sprawdza darmowa komunikacja?
Znakomite rozwiązanie. Mieszkańcy Gryfina, studenci, uczniowie dojeżdżający do pracy są bardzo zadowoleni. W dużej części wyeliminowano spóźnienia autobusów. To dobre rozwiązanie.
Mhm. A to jest tak, że ja jadąc do Gryfina też mogę wsiąść sobie do autobusu, czy i pojechać za darmo, czy jako mieszkaniec innego miejsca nie?
Tak, dotyczy to wszystkich korzystających z komunikacji z Gryfina i do Gryfina, dlatego że w ten sposób wyeliminowaliśmy konieczność sprawdzania legitymacji, kart pobytu, zezwoleń.
Mhm.
Nie ma biurokracji w gryfińskich autobusach.
To duży był koszt.
Tutaj muszę podziękować państwu polskiego, bo zarówno w poprzednim czasie, jak i teraz otrzymujemy spore dotacje z systemu państwowego.
Ale zawsze mnie zastanawiało, czy obcięcie pensji dla kanarów, sprawdzania biletów może wyrównać koszty komunikacji.
Koszt znaczy dochody, jakie płynęły z biletów, stanowiły marginalne koszty utrzymania komunikacji miejskiej.
Mhm. I teraz tego nie ma. A proszę powiedzieć jeszcze, bo rozmawialiśmy sobie poza mikrofonem, że Gryfino staje się powoli kynologiczną stolicą województwa. Wczoraj kolejna wystawa psów.
Panie redaktorze, tak jak prowadzimy politykę historyczną, wchodzimy do szkół z wykładami, opowiadamy o historii Polski. Sam mam przyjemność uczestniczyć w takich lekcjach, ponieważ z pierwszego wykształcenia jestem historykiem. Również uważamy, że opieka nad zwierzętami wymaga krzewienia kultury kynologicznej. Jesteśmy w bliskiej współpracy od 2 lat z Polskim Związkiem Kynologicznym Oddział w Szczecinie. Odbywają się, w tym roku były 3 wystawy kynologiczne. Wczoraj w hali sportowej gminy Gryfino odbyła się piękna wystawa molosów, terierów, psów bardzo atrakcyjnych. Było wiele osób. Gospodynie z koła gospodyń wiejskich Skrzypnicy zorganizowały wspaniałą kuchnię. Cieszę się z tych wydarzeń. Konsekwencją tych wydarzeń będą kolejne imprezy zaplanowane na następny rok i to szeroko będziemy również rozmawiać o popularyzacji kultury związanej z gospodarką leśną i z innymi elementami związanymi ze środowiskiem.
Trzy wystawy, ale różne, tak?
3 wystawy różnych gatunków psów. Wczoraj to były molosy i teriery. O, były na przykład rzadko spotykane w Polsce psy, nie pamiętam nazwy, ale to rasa tybetańska, waga sięga kilkudziesięciu kilogramów, a psy ras angielskich ważą nawet do 110 kilogramów.
Mhm. A wcześniej mieliście m.in. wystawę psów myśliwskich.
Tak, w kwietniu ubiegłego tego roku mieliśmy wystawę psów myśliwskich i były to wystawy dwudniowe z różnymi atrakcjami. Mieszkańcy Gryfina i nie tylko, przyjeżdżali także wystawcy z zagranicy, byli z tej imprezy bardzo zadowoleni.
W Mielenku Gryfińskim trwa spór o strzelnicę. Bractwo Kurkowe urządziło sobie strzelnicę. Absurd, mówi miejscowy rolnik i skarży się, że jego zwierzęta, krowy wpadają w panikę. Zna pan ten problem?
Znam ten problem bardzo dobrze, ponieważ byłem dwukrotnie na zawodach strzeleckich w tej miejscowości i wtedy nie było zgłaszanych protestów, ale w pewnym momencie rolnik zadzwonił do mnie, przedstawił sprawę, zorganizowałem spotkanie z Bractwem Kurkowym. Wydawało się, że strony doszły do pełnego porozumienia. Panie redaktorze, chciałbym wskazać na przykład w konkurencji psów myśliwskich strzelanie w ich obecności jest rzeczą podstawową na konkursach kynologicznych i psy, które mają wspaniały słuch, potrafią zaakceptować strzelanie.
Mhm.
Przypominam też, że Jeszcze niedawno artyleria była ciągnięta przez konie, kawaleria jeździła na koniach i wszystkie te zwierzęta były przygotowane w jakiś sposób do hałasu. Niemniej jednak uważam, że przy dobrej woli zarówno Bractwa Kurkowego, jak i rolnika mogliby osiągnąć konsensus. Ja proponowałem kiedyś Bractwu Kurkowemu inną lokalizację na terenie gminy Gryfino. Oni byli przekonani, że lokalizacja kilkuset metrów od miejscowości na terenach leśnych nie będzie z nikim kolidować.
Mhm.
Okazało się, że w pobliżu na łąkach wypasa rolnik stado krów. Burmistrz Gryfina jako organ zatwierdza tylko regulamin strzelnicy, czyli to jest taka czynność tylko i wyłącznie
Administracyjna.
techniczna, administracyjna, natomiast trzeba powiedzieć, że przepisy w tym zakresie wymagają pilnej korekty przez ministra administracji i spraw wewnętrznych oraz przez Sejm Polski, żeby sprawa urządzania strzelnic miała konkretny wymiar prawny i żeby wszyscy mogli się w zakresie jej działania wypowiedzieć.
Mhm.
Na marginesie jednak chciałbym powiedzieć, że kontakt z bronią obywateli Polski jest wszechmiar wskazany. Był nawet program budowy strzelnic. Państwo polskie powinno zadbać również o umiejętności posługiwania się bronią przez mieszkańców Polski.
No właśnie chciałem do tego nawiązać programu. A proszę powiedzieć, bo są też dodatkowe środki na zabezpieczenie ludności w sytuacji zagrożenia. To jest tak, że Gryfino też szykuje jakiś schron.
Przygotowujemy się do takich inwestycji. Na dzisiaj są to tak drogie inwestycje, że w pierwszej kolejności pozyskując również środki od państwa polskiego, przygotowujemy zakupy agregatów. Właśnie jesteśmy w trakcie odbywania przetargu prądotwórczych, zbiorniki do przewozu wody, miejsca, w których będą składowane środki obronne. W niedługim czasie rozpoczniemy konsultacje w kwestiach przygotowania schronów na terenie gminy Gryfino, ale nowych, wybudowanych i dostosowanych do realiów współczesnego świata.
Mhm. To będzie schron, schron, czy po prostu przy okazji inwestycji na przykład parking podziemny będzie schronem?
No takie schrony mamy dzisiaj na terenie na przykład elektrowni Dolna Odra i dlatego mówię, że ten teren ma znakomite właściwości, blisko 400 hektarów gruntu. Dla polskiego przemysłu zbrojeniowego jest oddalony o kilkaset kilometrów od granicy wschodniej, więc warto by było, aby państwo polskie pochyliło się i te tereny, i te znakomite hale przemysłowe, i możliwość pobierania prądu i ciepła było wykorzystane. Ostatnie spotkanie u pana ministra energii było bardzo dobrym spotkaniem. Pan prezes Górski z Polskiej Grupy Energetycznej ocenił wartość gospodarczą Dolnej Odry, terenów Dolnej Odry jako wysoko. Nawet powołał się na to, że elektrownia ma port wodny. Stąd stanowisko Gryfina, że kwestie związane z odbudową szlaku wodnego na Odrze są bardzo ważne dla rozwoju przemysłowego gryfińskiej gminy.
Mhm.
Bez pracy gmina Gryfino, jak i każda inna gmina, nie będzie się rozwijać.
To jeszcze jedna rzecz na koniec mi wpadła do głowy. Jak będziemy wygaszać te bloki węglowe, to Odra nam będzie mocniej zamarzać, bo nie będzie tej gorącej wody, która wpada do Odry?
Ja jestem mieszkańcem Gryfina i pamiętam budowę Dolnej Odry, kiedy ona ruszyła i kiedy ciepły kanał, który służył do zrzucania wód, które służyły chłodzeniu, stał się oazą wędkarską i oazą przyrodniczą.
Mhm.
Nie tylko w gminie Gryfino, ale w całej Polsce przyjeżdżały tu duże grupy wędkarzy, łowiąc olbrzymie karpie, olbrzymie sumy, ale również ptactwo wodne tam gniazdowało w okresach zimowych. Miało to znaczenie, ale tylko na kilkuset metrach Odry. Natomiast dzisiaj boimy się zagrożenia, ponieważ ostatnio Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie uchylił pozwolenie zintegrowane na pobór wody z Odry dla elektrowni gazowej, co stwarza poważne zagrożenie, bo teoretycznie jest możliwość zamknięcia tej elektrowni, jeśli nie będzie chłodzenia, ewentualnie wykonanie olbrzymich inwestycji związanych z budową chłodni kominowych, a planowane jest wybudowanie trzeciego bloku w elektrowni gazowej, co dla Gryfina jest bardzo ważne, stąd bardzo poważne, wyczerpujące stanowisko gminy Gryfino w kwestiach dokładnej znajomości założeń Parku Narodowego Międzyodrza oraz założeń ochrony tego środowiska. My chcemy chronić środowisko, jesteśmy w stanie nawet wspierać ochronę tego środowiska finansowo, pod warunkiem, że nie zakłóci to gospodarki gminy Gryfino.
Zaczęliśmy od Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry i tym tematem kończymy. Mieczysław Sawaryn, burmistrz Gryfina, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dzięki.